No to witam was, widzowie, z tej strony Crafty i w dzisiejszym odcinku gramy na naszym serwerze Minecraft dla mnie, mój i moich znajomych. No już trochę tu gramy, jest jakieś paręnaście dni. I na razie to zostało nam tylko... No na razie to tak, choinkę tutaj mamy, mamy taki hotel dla osób, które nie mają jeszcze domu. Tu mamy taką miejsce spotkań, tu każdy jest podpisany. I no, każdy ma tutaj swoje siedzenie. Tutaj jest ta wielka choinka, tutaj mamy owce. Tu mamy farmę pszenicy, tam mamy jakieś zwierzęta, które ktoś tam przyprowadził. Tu mamy sąd. I dzisiaj wam pokażę mój domek, bo się ogólnie lubię budować bardzo na Minecrafcie. I jakby co, gramy na najnowszej wersji. No nie wiem, czy to się uda, ale może ujdzie w praniu. No na razie to lecimy do domu. Tutaj taki mościk mamy. W ogóle mieszkamy na takiej wielkiej górze z dżunglą. Taki seed nam się trafił. No i tutaj wchodzimy do takiej kopalni, którą sam drążyłem. I jesteśmy. No i tak, tutaj mieszkam ja. W tym tutaj okręgu. A tu mieszka karton. Taka znajoma. No, nie wiem, czy może kiedyś zrobimy serwer dla widzów, ale tego nikt nie wie. Tu mamy taki chill room. Takie, żeby posiedzieć, posłuchać muzyki. Nawet tutaj w tym miejscu nagrywałem shorta. Tak, w tym miejscu. Tak, tu. O. Tu mamy akselotle, które sobie pływają. No ogólnie bardzo mi się podoba mech i takim, że dajcie mi chwilę, jak to się nazywa w ogóle? Cobble, Deep Slate. A, Deep Slate i Bruk i Stone to jest bardzo dla mnie fajne połączenie. Też w ogóle są już święta i właśnie życzę wam wesołych świąt. Tutaj mamy skrzynki świąteczne. I tak, wchodzimy tutaj do mojego domu. No tak, diamentowy secik mam. Mam tutaj taki podstawowy crafting, piecyki. Tu mam łóżko i obok kowadło i świecki. Obraz z chłopem od Never Gonna Give You Up. <laughs> Tu jest czyjeś inne łóżko, nie wiem, czy to jest łóżko, ktoś mi tu postawił. Tu zaraz przyjdziemy.
Tu mamy mini magazyn taki, tu mamy jeszcze większy magazyn, tu mamy kotlety, bo wiecie, jestem Yeti Kotleti, <laughs> he, he. Bo parę osób jest tutaj dealerem Darknessem i po prostu robimy taką ekipę od... No, wiem, że to można nazwać kopiowaniem od twórców, ale ja obiecuję, że się będę starał i nie będę jakoś starał się kopiować. I w ogóle, o, zapomniałem, że mam kilof z mendingiem, a mam tutaj kilof z... No jeszcze brakuje tutaj kilofa z unbreakingiem i bym miał spoko kilof, tylko ten kilof właśnie jest już prawie zniszczony. No to tak, pokażę wam tu, co my tu mamy. No dużo tu nie ma, no. Marchewki. No właśnie, jak już tu jestem, to można je... U, tu nawet pyry jeszcze są. Damn. Nie no, pyry. Pyry zawsze się przydadzą, no. Kto by nie wziął, kto by nie wziął. Nie wiem, na razie będę wstawiał shorty, nie wiem, czy będę wstawiał filmy. Ale jak się uda wstawiać filmy, to będę wstawiał filmy i tyle. Dobra, odkładamy. No na razie to... Ale jak będzie na przykład nowy serwer, no to będę wstawiał z niego odcinki. I myślę, że jestem... Pytajcie, piszcie w komentarzach, czy wam się film podobał. Jak wam się podobał, to nie wiem, zostawcie komentarz. Będę się starał komentarze dawać wam serduszka. I co? No dzisiaj taki króciutki film, bo to mój pierwszy film, bo ten taki, miałem jeszcze film z Robloxa, ale nie, wstawiłem go, ale mi nie wyszedł. Dlatego życzę wam miłych świąt i cześć.